W ramach kolejnej edycji Polskiego Ładu władze gminy Piekoszów pozyskały rekordowe dofinansowanie dziewięć i pół miliona złotych na zniwelowanie strat wody poprzez opomiarowanie sieci przyłączy oraz na modernizację infrastruktury wodociągowej. Promesę na ręce wójta Zbigniewa Piątka przekazała wiceminister Anna Krupka wraz z senatorem Krzysztofem Słoniem.
Rekordowe środki dla gminy Piekoszów z Rządowego Funduszu Polski Ład. Nigdy tak dużo środków rządowych nie popłynęło do gminy Piekoszów. dziewięć i pół miliona złotych na bardzo ważne inwestycje wchodzące w skład modernizacji infrastruktury wodociągowej na terenie Piekoszów. To inwestycje, na które czekali mieszkańcy, także nam wskazywali potrzebę przeprowadzenia tych jakże ważnych inwestycji. Dziękuję panu wójtowi Zbigniewowi Piątkowi za dobrze złożony i umotywowany wniosek, który wraz z panem senatorem Krzysztofem Słoniem mogliśmy skutecznie wesprzeć.
Zdaniem wójta gminy Piekoszów Zbigniewa Piątka przyznana w kwocie dziewięć i pół miliona złotych rządowa dotacja pozwoli na wykonanie kolejnego milowego kroku w kierunku zrównoważonego rozwoju gminy.
Całość projektu będzie opiewała na kwotę dziesięć milionów złotych. Powiem, że jest to projekt innowacyjny związany z gospodarką wodną na terenie gminy Piekoszów. Mianowicie będzie wymienione około pięć tysięcy wodomierzy elektronicznych wraz z systemem do odczytu radiowego. Dlatego to jest bardzo ważne, bo ułatwi na pewno zarówno życie mieszkańcom, jak i pracownikom, którzy się zajmują gospodarką wodną. Ponadto, żeby zapobiec stratom wody na poszczególnych sieciach, obiegach, będą budowane stacje do pomiaru, też do odczytu elektronicznego drogą radiową z oprogramowaniem nowoczesnym i to jest bardzo ważne, żeby w odpowiednich momentach reagować, kiedy to zużycie jest duże, żeby wiedzieć, co się dzieje z siecią. Dlatego też zdecydowałem się, żeby właśnie zapobiec tym stratom wody. Ponadto będzie też w ramach tego programu innowacyjnego modernizowana systemy hydroforowe, jak również systemy uzdatniania wody. Chcę, żeby do mieszkańców płynęła dobra woda, zdrowa woda.
Jak podkreślał senator Krzysztof Słoń, złożony przez wójta Zbigniewa Piątek wniosek o dofinansowanie był jednym z najbardziej innowacyjnych wniosków.
Tym bardzo nowatorskim wnioskiem, bo w całej palecie różnorodnych wniosków, kilkuset złożonych w naszym województwie, ten wyróżnia się właśnie taką innowacyjnością. Gmina Piekoszów potwierdza, że te jej aspiracje, by stać się już niedługo gminą miejsko-wiejską, są jak najbardziej zasadne. To już jest krok w dwudziesty pierwszy wiek. Ułatwienie życia dla mieszkańców, ale też, co w przypadku gminy Piekoszów jest niezwykle ważne, oszczędność wody, jakże tutaj cennej i były przecież z tym różnego rodzaju na przestrzeni ostatnich lat problemy. Także to jest strzał w dziesiątkę i samorząd gminy Piekoszów na czele z panem wójtem Zbigniewem Piątkiem wychodzi naprzeciw oczekiwań swojej społeczności. Tym bardziej więc dla nas z panią minister Anną Krupką było to oczywiście jasne, że ten, ten projekt będziemy pilotować i wspierać.
Innowacyjny projekt obejmie modernizację sieci wodociągowej. Wybudowana zostanie stacja mierząca pobór wody w różnych sferach, a to pozwoli zniwelować straty wody. W ramach planowanej inwestycji modernizację przejdzie także system uzdatniania wody.